Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu Wizualnie, a dzisiejszy odcinek będzie troszkę inny ze względu na to, że mnie kina w dupę kopnęła, bo stwierdziła, że co to jest za odcinek, który ma tylko siedem minut. I w tym momencie zrobię sobie zoom na twarz, żeby zrobić sobie e, drobny zoom, żeby być troszkę bliżej jakby, a nie dalej od, od komputera. Ah, kariera. To jest coś, czego mi w życiu brak. Skoczmy sobie na jakiś level, może na początek na Foundry, po to, żeby się troszkę otrzaskać ze sterowaniem, bo przyznam się, kolejny raz przyznam się, że ja nagrywam takimi falami. Yy, I... Aaaa! Co to było? Yy, czym się, czym się tu robiło? Nie tym. Czym się... Tym się robiło, okej. Yy, nagrywam takimi falami, że nagrywam hurtem po parę odcinków, a później... A później nie nagrywam. Nie, uciekł mi, uciekł mi on! Yy, I w momencie jak przestanę nagrywać yy, i mam te swoje tam, nie wiem, załóżmy tydzień przerwy, półtorej tygodnia przerwy, to potem jak wsiadam do gry, to jest takie: ale co się dzieje? Jak się tym sterowało? Czemu to nie rusza? Nie pamiętam na przykład, jak mam klawisze przestawione, tak jak mam w tym momencie. A, a, a. Dobra, jedziemy, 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 nie naśladujemy. I mi to nie wyszło! Więc to na początek taka drobna rozgrzewka. Zaraz rzucimy się na jakąś normalną planszę, zrobić coś, coś le normalnego. czterdzieści dziewięć sekund do końca. Bla, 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 bla. Psz, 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 psz. Za niski podskok mam. Na, na to wychodzi. Dobra, to co? Wyskakujemy na jakąś normalną planszę, tak? Um, End run, okej. Skoro i tak nam się nie uda. No, żeby, żeby kina mnie nie zabiła, to po prostu złapmy sobie na przykład Kanadę i pozwiedzajmy trochę Kanadę, bo w sumie nie było takiego ogólnego zwiedzania Kanady. Poza tym, co widzieliście, czyli że tam zaraz w prawo jest parking. Tak, tu na dole jest parking, jest koniec planszy z tej strony. To <clears throat> super, super, super. Jeżeli się kopniemy teraz na górę, tutaj, może nam się uda tą dechę złapać przy okazji.
No to tu jest całkiem, całkiem ogromna połać landu do zwiedzenia. Landu. Czemu mi nie wyleciał do przodu? No teraz jest ok. Yy, są różne fajne zimowe kanadyjskie te w ogóle. Czemu tu są jakieś indiańskie motywy? Aha, no w sumie tak, w Kanadzie też byli rdzenni Amerykańcy. Uff. Szczerze, szczerze przyznam, że jak widzę takie coś jak tutaj, to mam ochotę wziąć deskę i samemu trochę się porozbijać. Oczywiście nie tak krwawo jak moja postać, <clears throat> że tak powiem bardziej bezkrwawo nawet, że tak powiem całkiem bezkrwawo. Ale chciałbym, chciałbym umieć robić to, co umie robić moja postać. Oczywiście nie szarżowałbym jak ostatni idiota, bo w życiu nie zawsze łatwo o restarciki. Właściwie w życiu nie da rady z restarcikami pojechać, no ale dobra. Nie da się po tym wjechać? Wydawało mi się, że kiedyś się dało. Ogólnie plansza Kanada jest ogromna. Jest duża. Nie udało mi się zabić gołębia z czułka. Da się w niej też utopić, co też teraz uczynimy. Blub. Jesteśmy na górze, to topielisko jest pod nami. Ech, nie pamiętam, czy z tym gościem co sika, szcza się coś robiło. Dobra. No, nieważne, nieważne. Nie... Serio? Oli. Ola. Ej, to było hello! Ktoś oglądał Megamind. Jedna z moim zdaniem fajniejszych, bardzo niedoceniona bajka. Megamind w ogóle. Zamiata. Czy tu było? To się robiło tak. Że... Nie doleciał! Jak mógł nie dolecieć? Bo tu jest ten Bully. Bully bodajże. Bully, Bully, zostań razem z nami. Bully, Bully. Trzeba stąd jednak. Przysypmy łosia śniegiem. Pada śnieg, pada śnieg. Dzwonią dzwonki sań. Dobra, ból, ból, ból. I jedziemy raz jeszcze tędy. Nie, se... <laughs> To było smutałkę, no ale dobra, przynajmniej przeżyłem. I jak tu się wskoczy na górę, skoczy i nie spadnie. Dobra. Rozpędzik. I wuuu. I tu jest kolejny kawałek ukrytej trasy. Nie, nie. <laughs> Tak się czasem zastanawiam, czy ja nie mam gdzieś swoich starych save'ów, tak żeby po prostu pokazać, udowodnić, że miałem zrobione wszystko. Z odblokowanym Darthem Maulem, bo to był ten czas, kiedy wychodziły Gwiezdne Wojny i nie wiem, czy oni mieli prawa, czy tak dla jaj zrobili. What the fuck? Ląduj. Nie, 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 nie. Jedziemy gdzieś indziej. Jedziemy. Nie było tego, nikt tego nie widział. Nie było tych starań się. Nie będzie się dało tędy. Niestety. Nie wiem, czy wy zrozumieliście, co ja próbowałem zrobić. Próbowałem się dostać. Próbowałem się dostać w to miejsce. O, to... To, to nie, to nie holku. Próbowałem się dostać tutaj. Dokładnie tu. Żeby złapać ten punkcik, który jest u góry. I przeskoczyłem nad railem. Nie wiem, jakim cudem ja to zrobiłem, bo wskakiwanie na raile to jest tak podstawowa rzecz, że w ogóle człowiek... O, ląduj, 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 cholera. Aha, to nie tędy. To się gdzieś tędy łapało. No nic, cały czas żyję tęsknotą za Darthem Maulem. Z tym podwójnym mieczem świetlnym. Light... Czemu nie doskoczył?
Come on, that was lame.
To było bardzo lame. To było makabrycznie lame! Ludzie.
You can't even kickflip.
Okej. Jest, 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 jest. Łapię punkt, łapię punkt. Jest pięć na pięć! Tita, Trier Gap. True, Cannonball. Kanon pysk. Dobra, rozbijmy się gdzieś. Jedna z rzeczy, które tu mogą stanowić problem,
Whatever.
to jest, że trzeba zrobić za...
Don't stop.
Tak, jeden z pięciu jest. I ich pięciu trzeba zrobić na nich wrażenie. Jest pięciu skaterów, którym trzeba pokazać, jak się skejci. Yy, problemem...
I could do that. Show me more. Gnarly!
Tak, problemem nie jest yy, to, żeby zawiać im swoją osobą tak, żeby ich powalić na kolana. Problemem jest czas i świadomość tego, gdzie oni na planszy się znajdują. Yy, bo jednak dotarcie się do nich i wyczesanie trika, tak żeby się nie przewrócić. Jeżeli ktoś nie jest rozgrany tak, że mu przychodzi to stryknięciem palców, to jest jednak wymagające. Nic w tej grze nie jest wymagające, ale dobra. <clears throat> Dla własnej, yy, dla własnego zdrowia psychicznego będę trzymał się tej wersji. Dobra, można postawić trochę na tą prędkość. Już tak, tak tragicznie się nie morduję o wszystko. To teraz spróbujmy ich zlokalizować. Tu jest na pewno jeden. Na końcu. I co? Moment, tu jest jeden. Tam jest drugi.
Do something, Ed!
Nie. To nie jest drugi. Czy tam na dole był jeden? Czy tam na dole nie był jeden? Tam na dole nie był jeden. Ui. Wylądujmy to. Zróbmy po prostu takie, takie smutne czesanie punktów, żeby nabić te, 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 te punktowe te. To jest, o, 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 to jest trik, który w momencie jak odkryłem, to znajomi, bo wtedy była e, moda na tą grę wśród moich znajomych.
Can you stick it? Cha-ching!
A, to znajomi byli tak troszkę bardzo wow, na tym na podłodze też się da zrobić raila. No, my tongue, my tongue. I, I tutaj na tym kawałku, na tych trzech railach, ten rail tutaj, to, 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 to.
Nie, skasowałem sobie! Jaki żal! Straszny żal! Żal. U. Ale dobra, sześćdziesiąt dziewięć tysięcy, tam chyba było trzydzieści pięć tysięcy do pierwszego, no, następny. siedemdziesiąt! Gdybym to ostatnio wylądował, albo gdybym cokolwiek po drodze jeszcze wylądował, wbiłbym siedemdziesiąt, ale dobra. Punkty nie są problemem na żadnej planszy chyba. Tam, gdzie są dwa jakieś raile koło siebie, da się wyczesać. Kosmiczne po, nie wiem, pięćset sześćset tysięcy na jednym kombie, to nie będzie duży problem. Kasetę też zauważyłem, gdzie jest. Gdzieś u góry zaraz po, po spadnięciu do wody. Tylko jeszcze będę musiał, ale to może nie dzisiaj. Zlokalizuję sobie ich poza nagraniem tych, tych, tych gości, którym trzeba zrobić impreza. A, impresario! I, i na nagraniu skoczę. Ale to warto wiedzieć, gdzie oni są, żeby nie marnować czasu na takie bujanie się, jak teraz marnuję czasu. Ale spoko, przynajmniej zwiedzam tam. Tam u góry, tak? Aha. To się robiło inaczej, tak? Jesteśmy tutaj. Dobra. Retry. Maria Królowa Polski. Dobra, retry, to o ile dobrze pamiętam, że jak się uda, to jest super. A jak się nie uda, to jest nie super.
Show me what you got.
Show me what you got. Yeah.
Yeah, yeah, whatever. Open wide.
Dobra, co jest z drugiej strony? Ja pamiętam, że jakoś z tego domku wyskakiwaliśmy i lądowaliśmy na, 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 na tym, na końcówce tego raila. Ale tu widzę, że szansa jest za mała. Może nam się raz przez przypadek udało i mi się zakodowało, że tak się da zrobić. Dobra. Nie, nie, nie. Mm. O, a. Dobra, wyląduj to. Mhm. O, o, dokładnie. Może mi się coś pokickało? Może to nie było tak? Całe życie żyłem w kłamstwie. Nie wiem, po co ja to robię więcej niż raz, ale dobra. Powinien mieć zapamiętane.
Sweet. Cha-ching.
A. Czy tam na końcu coś było? Kumpel właśnie, na tym co jest za mną, kumpel robił... Aha, tu się zaczyna jak się spadnie, no tak. Na tym czymś tutaj, na tych trzech kawałkach, kumpel robił jakieś wyczes- wyczesane triki. Ja nigdy nie wiedziałem, jak on to robił, bo on się jakoś zatrzymywał pomiędzy nimi. Znaczy się robił te raile piekielnie powoli. A ja się strasznie rozpędzam na railach i nie jestem w stanie <laughs> przeskakiwać między trzema takimi pałeczkami tylko po to, żeby, żeby, żeby wyczesać jakiś trik, no bo to jest nieekonomiczne. Bardziej mi się opłaca jechać z niewiarygodnie dużą prędkością.
Nice.
Nie! Chciałem przedłużyć to do granic możliwości. Co, może wyskoczymy sobie na jeszcze jakąś jedną planszę, żeby nie było, że siedzimy tylko na tej Kanadzie, bo prawie całą Kanadę pokazałem. A jest, jest, a save! Ach, ach, to był ten save. Change level! Suburbia. No, można wyskoczyć na suburbię. Co nam tam zostało na suburbii? Dynki, tak? Power dish. Dobra, może też najpierw zwiedźmy suburbię, jak to wygląda. Jeden koniec planszy jest zastawiony fire truckiem. Tam jest deska u góry, jak się tam wskakiwało? Tam się wskakiwało z tej strony. Dobra, możemy sobie skoczyć. Eee, mm,
Get a move on, slowpoke.
Co jest? Czemu nie poleciał do przodu on mi? Okej. Okay. New deck, tak. Teraz deck to mi się bezsprzecznie kojarzy z... A, nie udało mi się tam skoczyć. Bardzo złe. E, suburbia, czyli nasze polskie przedmieścia, cechują się tym, że są przedmieściami. Jakkolwiek mądrze by to nie zabrzmiało. Yy, więc są te takie amerykańskie domki z basenami. Oczywiście jak w każdym e, normalnym amerykańskim domku muszą być ten. Eee, wyskocznie, rampy, rampy to się nazywa. Wyskocznie, kurde, ale, ale Wizzu żeś zarządził intelektualnie. Normalnie, panie, znasz się. Co jest grane? Czemu się odbiłem od tej strony? What the heck just happened? Kazałem mu, to znaczy to, co ja zrobiłem, to było podskocz, prawo, lewo. To czemu on mi się odbija w lewo, jak ja mu każę skakać w prawo? I tak nie zdążysz tego skate'a złożyć, ale...
Come on, dzieciak, dojedziemy do końca, żeby zaliczyć to, co my tam złapaliśmy. Nie wiem, co my tam złapaliśmy, ale... Jeszcze koncert, no ha, chciałem się wyglądać. No, dobra. <clears throat> Aha, deskę, żebym nie zaliczyło deskę, że mam. Taką jinx, nie? Ha, dobra. <clears throat> To, co mamy zrobić, to nabić punktów max, co nie będzie dużym problemem. Problemem. Tu zrobić jakiś trik. Pięć pumpkinów rozjechać, dyniek, znaczy się e, zrobić raila na, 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 na kablach, żeby je odblokować, czyli trzeba wykminić, jak się dostać, żeby móc robić raile na kablach. No dobra. To są... To jest tutaj. To jest tutaj. Tak, tak, dobra. Czyli trzeba się dostać na ten budynek.
You gonna help me with these branches or what?
No, ruszaj, dziadzie. O, punkcik. Bo oczywiście skaterzy wykonują mnóstwo prac domowych, nie zmywają naczynia za pomocą deski. I to jest to, tak? Nie ten klawisz. To jest to, o czym mówiłem na początku tego odcinka, że zbyt długa przerwa sprawia, że nie mam wyrobionego odruchu, gdzie kłaść dłoń.
That's it! Now, clear the second line!
Nie, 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 nie! Tępy dziadzie! Gdzie je... Da się stąd wskoczyć może tam na górę? Tak, ale odwraca się automatycznie tyłem, żeby wyskoczyć stamtąd. Nie kumam tego! Zatrzymaj się! Retry. To będzie chyba najszybszy sposób na rozwiązanie tego problemu. Dun, dun, dun. Spadaj, głupcze. Głupcze! Odejdź ode mnie, głupcze! Nie przeszkadzaj skaterowi w pracy.
That's it. Now, clear the second line.
Nikt nie widział? Nikt tego nie widział. Nie trafiłem w niego! Nie trafiłem w niego! Dobra. Muszę sobie zmienić trochę sterowanie potem.
That's it. Now, clear the second line.
Czemu on to? Problem był taki, że podczas robienia raili, nie wiem, tych wszystkich gapów, stań i tak dalej, można kontrować. Widzicie ten taki slider. No, no oczywiste, oczywiste, oczywista oczywistość. Klikacie w lewo, slider yy, leci w prawo. Ja naciskam i ten slider nagle odbija, jakbym go walnął. Jeszcze parę minut temu było normalnie, a teraz nie jest normalnie. Nie jest normalnie wcale, ani ciut, ciut. Dobra, po co ja jadę drugi raz tą samą trasą? Jak mogę wjechać tutaj i zrobić to w ten sposób. Tada! Restore power to the dish. Squirrel stew! O, zniknęła gałązka. Dobra, to na dzisiejszy odcinek będzie, mam nadzieję, wystarczało. Udało się tam coś zrobić, zwiedzić kawałek planszy, czego my jeszcze na Suburbii nie widzieliśmy. Jest ten jeden dom. Jest druga chata z basenem, ona jest. Jak widać, imprezowo drinki stoją na tym. Goście z grillem. Aha, którzy mnie przewracają dla odmiany, nie ja ich. Moja różowa krew, bo wygląda, jakby była różowa tutaj. Eee, brz, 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 brz. I to nie wiem, co to jest, ale to rozkopane coś. Du, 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 du. Du, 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 du. Niech żyje prezes naszego klubu. I straszna chata, którą widzieliście w poprzednich odcinkach, gdzie próbowałem czesać duże ilości punktów. Dziękuję za uwagę! Mam nadzieję, że tym razem nie było tak krótko, nie było tak źle i... Yy, było bardziej ujawniająco, co się dzieje naokoło, a nie jadę do miejsc, które wiem, że tam są. A wy się zastanawiacie, dlaczego nie znam planszy, a on se gdzieś jedzie. Dziękuję za uwagę i hej! Are we there yet? Continue, save, yes, ha ha, ha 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 ha. <clears throat> Ostatnio miałem tendencję, żeby zapominać zapisywać rozgrywkę w kilku grach i na przykład w takim Duke'u musiałem lecieć parę plansz do przodu. To było złe.